Witajcie, jest drugi dzień świąt, akcent świąteczny na czasie jak najbardziej. Mam tu jeszcze do otworzenia dwie przesyłki, ale nie są to przesyłki, prezenty. To są paczki, które kupiłam. A co jest w nich, zaraz pokażę. Pierwszy raz w życiu, słuchajcie, tort zafundowaliśmy sobie na święta, czekoladowo-wiśniowy w jednej z podwarszawskich cukierni, piekarni. No ciekawa jestem, jak będzie smakował. Pierwszy raz w życiu. Czy Państwo torty na święta robicie, kupujecie, czy pozostajecie przy tradycyjnych sernikach, makowcach? Taki mały kawałek, jak to mówią, rozpusty. Pachnie pięknie. A jak wygląda w środeczku? Może na koniec filmu pokażę. Cóż może być w tych przesyłeczkach, jak myślicie? Czy to logo coś Państwu mówi? <laughs> Tak, tu są kwiaty, a tu musimy poczekać, aż sprawdzimy, aż otworzę. To jest paczka od królika zakupiona i znajdują się roślinki cebulowe, które powinno posadzić się już jakiś czas temu, ale ja sadziłam nawet na początku lutego i również kwitły. Nie wszystkie, co prawda, ale kwitły. Tym razem skupiłam się na tym, co daje znać o sobie nawet w ciemnościach w ogrodzie, na hiacyntach. Ale wybrałam cebulki o większym rozmiarze, czyli minimalnie droższe, aczkolwiek i tak są promocje. Tu mamy odmianę Blue Star. Paczka przyjechała tydzień temu. 3 cebulki. Kolejna odmiana hiacynta Jan Boss. Odcień czerwieni. Tak chciałam kolekcję mieć. Nie żebym nie miała hiacyntów w ogrodzie, ale wiecie, konkretnie chcę mieć. Tu Red Glory, również w odcieniach czerwieni. Będzie można porównać, jak wiecie co, bardzo różnią się odcieniami od siebie. Tu natomiast miks. Chciałam mieć niespodziankę. Gorzej jak trafi się tu jeden kolor. Ale już widzę, że nie, bo kolor cebulki jednej jest biały.
Czyli jest wielka szansa, że dwa kolory na pewno będą. O, podpleśniało trochę. No cóż, paczka tydzień czasu stoi. Kurde. Dawno mi się tak nie zdarzyło, wiecie, żeby tu troszeczkę. No nic, trzeba będzie to preparat, ja mam taki grzybobójczy, to wykąpać po prostu. Teraz czosnek, 5 sztuk, błękitny, kula, cebulki nieduże, już mają kiełki. Posadzę je do donic, podleję i na dworze będą stały w jakimś miejscu bardziej zacisznym. Jedna cebulka tulipana lodowego, odmiana Ice Cream Banana. Prześliczny. Wejdźcie sobie Państwo na stronę królika i zobaczcie, jak wygląda dana roślinka. Cebulka jedna tylko, gdyż ona chyba 5 zł czy 4 kosztowała. Taki pełny, pierzasty, piętrowy jakby tulipan. Mamy dalej odmianę kanergie, jakoś tak. Zdaje się, że na biały kolor kwitnie. 3 sztuki. No tu już jest cięższa, większa znacznie cebulka. Duża. Teraz dalej jest też cebulka, jak widzicie, ale jaka to odmiana, to za chwilkę. Tulipan polski, mieszanka 5 sztuk. Też chciałam mieć niespodziankę. Na jaki kolor zakwitnie. Ja zazwyczaj, znaczy, to znaczy zawsze kupuję w danym kolorze, w danej odmianie, ale chciałam tym razem mieć niespodziankę. Teraz tulipan kolejny, niebieski i tu jest rozmiar XXL, czyli 19+, taki rozmiar. To już naprawdę duże cebulki. No już tu buła jest duża. Tak. Niebawem będą kwitły. Tu już duża rzecz. Porównując z tą wcześniej, zobaczcie. I jeszcze mamy tutaj też czosnek. Krokus wiosenny Aqua. Aqua. Momento, gratis. Fajnie. A jakiż to kolor? Coś z błękitem, pewnie z niebieskim. Aqua, woda. Fajnie, dzięki. A nie wiem, nawet wiecie, nie sprawdzałam sprzedawca, co daje jako gratis. Bo zawsze tak jest, że są gratisy.
I teraz mamy kolejnego hiacynta w tym wielkim rozmiarze 19+ XXL. Na różowo ma kwitnąć wielki cebulę. Jakie dzioby zielone już. Hiacynty przepięknie pachną. No przepiękne są te kolby, te kwiatostany. Warto dać złotówkę więcej, żeby mieć już większą cebulkę, a co za tym idzie, większy kwiat. Teraz cebulka, tak zachwalana i wiem, że na kanale Infouprawa też prowadzący ją uprawiał, zachwalał i wiele innych ogrodników. Shenzhou Yellow, jakoś tak, pół kilograma. Jest tu tych cebulek, ale czy to nie za późno? Trzeba będzie poczekać na cieplejszą porę zapewne, by sadzić. Może część wysadzę, jak się ociepli, a część dopiero wiosną. No i jeszcze mamy pakiet nasion. Nasion. To, co lubią ogrodnicy. Kwiaty czy warzywo? A otóż, zobaczcie. No pięknie mieć takie chwile dla siebie w czasie świątecznym, powiem Państwu, co nie jest zawsze wykonalne. Tu mamy owies z myślą o kocie. My mamy gdzieś owies, ale trzeba by się dogrzebać, przerzucić mnóstwo różnych szpargałów, by znaleźć owies. Producent Lobella. Teraz widzimy paprykę. Podejrzeliście już tu rąbka tajemnicy, uchylił obiektyw. Odmiana Loran. Nie będę się w tym sezonie, który nadchodzi, w 2026, bawić w nasiona z nieoryginalnych opakowań. Taki mam zamysł. Tylko kupię to, co w oryginale, co w miarę duże jest. Teraz uwaga. Pomidor. Już go miałam, ale nigdy w oryginalnym opakowaniu. Costoluto Florentino. On jest przepiękny, duży pomidor. Jest bardzo mocno użebrowany. My mieliśmy jeszcze mocniej użebrowanego pomidorka niż tu widać na opakowaniu. Producent Toraf. Dalej. Warzywo czy kwiat? Warzywo. Por. Elefant. Słoń, czyli ogrodnik, producent.
No, wielkimi krokami sezon nadchodzi. Ja na spokojnie będę typowała teraz na dniach, co będę siała w przyszłym właśnie roku, 2026. Mam parę dni wolnego, mogę wreszcie pozwolić sobie na tą przyjemność. Teraz aksamitka wąskolistna o drobniutkich kwiatach. One mnie urzekły 2 lata temu. Są w 3 czy tam 4 odcieniach, kolorach. Wcześniej unikałam tego typu aksamitek, ale jak zobaczyłam na żywo, jak wyglądają, wiecie, to szał. Teraz aksamitka wąskolistna Lulu, jaskrawo taka żółta. I co jeszcze? Również aksamitka wąskolistna paprika. Połączenie dwóch barw. Dalej papryka słodka Giallo di Asti. Tu choinka, tu człowiek już myśli o wysiewach. Ja paprykę sieję w styczniu, a najchętniej to już bym wysiała parę nasion. No i ostatnia rzecz z tej przesyłki. Papryka trapez. Proszę. To co? Kończę na tym film i zapraszam Państwa na kolejny, gdzie rozkroję tort. Zobaczymy w takim razie, jak wygląda w środku, ale w następnym filmie przy kolejnej paczuszce. Pozdrawiam świątecznie. Do widzenia.